Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj mam zdrapeczki za sześćdziesiąt złotych. No i mam tak, za trzydzieści moją gigapensję, za dyszkę mam tą nowość, zdrap party i mega pensja. I dwie zdrapeczki za pięć, takie relaksujące, super linie i krzyżówka. Także zaczniemy sobie od tego relaksu, może od krzyżówki. I mam tak, z numerkiem czterdzieści jeden, a w bonusie aspekt. No to lecimy. U oraz P na początek. U i P. Hmm, tylko jedno U. No chyba tak. W bonusie jest P. I po prawej stronie tutaj dwa razy U, ale, ale za to nie widać P. Mm, no nie ma. Dobra, no to lecimy dalej. T oraz E. O, do bonusa obydwie. Fajnie. T i E. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? No chyba wszystko. A nie, jeszcze tutaj E. T i E. Okej, chyba tyle. W bonusie fajnie. Weszły dwie teraz. To już pół bonusu jest. Fajnie. I teraz tutaj T i E. Mm, Okej, chyba w sumie tyle. Kolejne dwie literki. S i C. Ok, S, C. Hmm, tu jeszcze S. A C nie ma. No dobra, ale w bonusie jest S. Jeszcze tylko dwie literki. No jakoś mam przeczucie, że może wejść ten bonus. S i C. Tu S. No i C tylko po jednej. Dobra, M, Y. M, Y.
Mm, dobra, tyle. I po prawej M, Y. Tu jeszcze M, tutaj. I, i, i w sumie tyle. Ok. Co dalej? O, A i Z. No pięknie. No właśnie miałam obawy, że bonus może nie wyjść ze względu właśnie na te A. Ale dostaliśmy literkę A, także superancko. A i Z. To jeszcze tylko jedna. I będzie bonusik. A i Z. Tu. Tu jeszcze A. No i w sumie tyle. W bonusie jest A. I po prawej stronie teraz A i Z. Tu jeszcze. I tu. Dobra, chyba wszystko. A nie, jednak nie. Już myślałam, że dobrze mi poszło, ale coś musiałam zgubić. Dobra, kolejne dwie. F i J. To tak, tutaj F. No i w sumie tyle. Ok, po prawej stronie. Tutaj J. Tu jeszcze. No ale F nie widać. Kolejne dwie. H i K jest, czyli będzie bonus, ale super. Ach, już sobie tutaj zdrapię. Pięknie. Dobrze czułam, że będzie bonusik. <laughs> Super, super, bardzo się cieszę. H i K. Teraz jeszcze drap, drapmy tutaj dalej, bo może jeszcze coś w krzyżówkach się ułoży. Dobra, chyba tyle. No ale bonusik już mamy, także fajnie. I teraz tak. K i H. Dobra, wszystko. Kolejne literki. W oraz I. W, I.
Jeszcze nigdzie ani jedno słówko się nie ułożyło, dziwne. W i wszystko. I po drugiej stronie. Hmm, tu jeszcze i. O, jest pierwszy mit. W końcu. Tu było T. Okej, okej, dobra. Chyba tyle. No to co? Ostatnie dwie. O i N. Też fajne literki O. No. O, hokeista. O, N. O, no i tyle. Ok. A tutaj O i N. Ale już ten drapak nie nadaje się niestety chyba do drapania. N i O, tu jeszcze O, N. Dobra, wszystko. Ale jest bonusik i sprawdzamy, co tu się kryje. pięć złotych, zwrocik. No i fajnie. Kontrolne A i tak jest. Super. Pierwsza zdrapka i już jest wygrana. No dobrze, no to teraz super linię. I mam z numerkiem dwadzieścia jeden. No to lecimy. Słońce i diament na początek. Yy, tak, tutaj są diamenty. Tu kolejne. I to chyba tyle. Słońca nie widać. To teraz wiatrak i kości. Kości są. Tutaj kolejne. Tu i o, i jest wiatrak. Dobrze. Kolejne dwa. Słoń i arbuz. Słonie tutaj. Tutaj kolejny. No, arbuza nie widać. To teraz sakwa i tęcza. Sakwa, tęcza. O, tutaj są wysyp sakiew i tęcz. I na dole jeszcze są tęcze. O, i sakwa. Dobra. Popcorn i lody. Popcorn i lody. Tu jest popcorn. Tutaj kolejny.
No i w sumie tyle. Co dalej? Krab i podkowa. <clears throat> No to tak, tu jest podkowa, tu jest krab, tu jeszcze podkowy. O, i tutaj duecik. Dobra, co dalej? Okulary i klucz. Okulary, klucz. Tu jeszcze klucz. I tyle. Leżak i rolki. Hmm. Rolki chyba były. O, są na samym dole. No ale leżaka nie widać. No to teraz ptak i balony. Tutaj są balony. I jeszcze tutaj, no ptaka nie dali. No to teraz serce i kwiatek. Kwiatek tutaj, a serce tutaj. No dobra. I ostatnie dwa. Parasolka i motyl. Tu motylki, oj, to dużo, ale wszędzie coś blokuje. Ajajaj. Parasolka, motyl. No i wszędzie coś przyblokowało. No nic, chyba super linie puste. Dokładnie. Kontrolne różne. No to ta leci do kosza. I przechodzimy do mega pensji z numerkiem dwunastym. Ok, i czego tu szukamy? trzynaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, czterdzieści jeden i czterdzieści dwa. A jest tak, czterdzieści cztery, trójka, jedynka, dwanaście i dwadzieścia pięć. W drugim rządku dziewiętnaście, trzydzieści siedem, jedenaście, czternaście blisko i dwadzieścia cztery. Co dalej? trzynaście. O, jest wygrana, super. <laughs> Fajnie. czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem i czterdzieści dziewięć. I ostatni rządek. dwadzieścia osiem, mega pensja, osiemnaście, czterdzieści i ostatnia czterdzieści siedem. Ale mamy szczęśliwą trzynastkę. Także sprawdźmy sobie. O, i dwadzieścia złotych wpadło. Super. Elegancko. Kolejna wygrana tutaj na pomnożenie, na kolejne odcinki. Super. No to teraz weźmy sobie tą nowość. Drapałam już jedną, ale była pusta. Z Drap Party i teraz mam z numerkiem dwadzieścia cztery. Bo pani podała po kolei. No i szukamy tej takiej czapeczki, no.
Bucik, szminka, kapelusz, torba, saksofon, naszyjnik winogrono, kości, wiśnie, jabłko, pierścionek, sweter, okulary i perfumy, lustro, sukienka, dzwonek, fortepian, róża i perła. No niestety, czapeczki nie widać, także pusto. Dobra, dwie wygrane, dwie przegrane. No to cała nadzieja w najdroższej mojej gigapensji i mam z numerkiem osiemnastym. Tylko muszę Was troszeczkę oddalić. Uwaga, będzie małe trzęsienie. O, i teraz chyba widać całą, widać, o. No i super. Dobra, to co? Lecimy i patrzymy, co tutaj wygrywa. czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć, osiem, trzydzieści jeden oraz dziesięć. Ok, i co tu mamy? trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, no stresik jest. Jest! Dziesiątka! Ja, super, ale się cieszę. W końcu, już chyba, nie wiem, trzecią trapię albo czwartą, nie pamiętam już w sumie. I wszystkie miałam puste. I w końcu jest wygrana. Już chciałam powiedzieć, że już stresik właśnie bierze, jak zawsze przy tych droższych, że będzie pusta, ale fajnie. Wpadła tutaj dyszka i będzie jakaś wygrana. Ok, lecimy dalej, bo jeszcze tutaj sporo pól do odkrycia. sześćdziesiąt, trzydzieści dwa, dziewiątka i pięćdziesiąt siedem. Ok, co dalej? Trójka, czterdzieści, jedynka, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia pięć. Moja gigapensja pięćdziesiąt osiem blisko dwanaście, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt jeden. Przedostatni rządek już. czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i siódemka. I ostatni rządek już. dziewiętnaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć i na końcu jest trzydzieści trzy. Ale słuchajcie, mamy tą dyszkę, która tutaj się pojawiła na samym początku, także sprawdzamy, co tu jest. I jest trzydzieści złotych. No i fajnie. W tych najdroższych zdrapkach to naprawdę zwroty bardzo cieszą.
Uff, no ulga. <laughs> Także kochani, zdrapeczki dzisiaj miałam na kwotę sześćdziesiąt złotych. No i mam tak, trzydzieści złotych w moje gigapensja, w megapensji mam dwadzieścia złotych, czyli pięćdziesiąt i w krzyżóweczce jest w bonusiku pięć złotych, także mam pięćdziesiąt pięć złotych odzyskane, także uważam, że wynik jest naprawdę super. Fajnie zdrapeczki się ostatnio spisują, oby tak dalej. Także kochani, ja Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zapraszam. Także kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się już jutro na kolejnym odcineczku. Także do zobaczenia, pa pa!